Cześć! Gdy dwadzieścia osiem lat temu zaczynałam swoją przygodę z językiem angielskim jako uczeń, nie potrafiłam zrozumieć, dlaczego present perfect to czas teraźniejszy, skoro w tłumaczeniu na język polski mówimy o przeszłości. Zostań ze mną, jeżeli również tak jak ja zadajesz sobie to pytanie. Od dziś present perfect przestanie być dla Ciebie problemem. Tutaj Magdalena Rynkiewicz, Twój coach języka angielskiego online. Jeżeli spodoba Ci się to nagranie, daj łapkę w górę i podziel się tym nagraniem z kimś, kto zmaga się z językiem angielskim i szuka pomocy. Możesz również dołączyć do mojej grupy na Facebooku Angielski dla Pracujących po codzienną dawkę ćwiczeń. W opisie również znajdziesz bonus dla Ciebie. Ale wróćmy do present perfect. I have just eaten an apple. Właśnie co? Zjadłam jabłko. Właśnie zjadłam jabłko. Jak słychać, po polsku mówimy o przeszłości. Zjadłam jabłko. I tutaj jest największy problem, bo w języku polskim nie mamy takiego aspektu jak present perfect i nie wypowiadamy się używając tego aspektu. Dlatego zawsze tłumacząc takie zdanie na język polski, ono będzie brzmiało jak czas przeszły. Ale o co chodzi w tym aspekcie? I czym on się rzeczywiście różni od czasu przeszłego, czyli past simple? Jak to rozróżnić, jeżeli w języku polskim, yy, tłumacząc te dwa zdania, praktycznie nie ma różnicy? Posłuchaj mnie uważnie, mam dla Ciebie proste rozwiązanie. Przestań tłumaczyć sobie zdania w perfekcie na język polski. Musisz zacząć myśleć jak osoba anglojęzyczna. Co się stanie i jak to zdanie będzie brzmiało, jeżeli przetłumaczymy to zdanie słowo po słowie. I have just eaten an apple, czyli ja mam zjedzone jabłko, czyli ja mam. Albo I have broken the window. Ja mam złamane, wybite okno. Jeżeli chodzi o trzecią osobę, to powiemy na przykład she has drunk a lot of coffee, czyli ona ma wypitą dużą ilość kawy. Czyli w present perfect, w aspekcie present perfect mówimy o tym, co ja mam. Have albo w trzeciej osobie has. Czyli mówimy o tym, jaki jest stan rzeczy, co ja mam w tym momencie. I have done a lot of work recently, czyli ja mam zrobioną e, ogromną ilość pracy ostatnio. I have visited my uncle three times since March, czyli ja mam odwiedzonego wujka trzy razy od marca. Oczywiście po polsku powiemy inaczej. To zdanie przełożymy sobie w inny sposób, żeby ono po polsku brzmiało odpowiednio.
Ale skup się na tym dosłownym tłumaczeniu. They have already understood everything, czyli oni już mają wszystko zrozumiane. She has eaten dinner in a restaurant, czyli ona ma zjedzony obiad w restauracji. He has finished doing his homework, czyli on ma skończone robienie swojego zadania domowego. Jeżeli spojrzysz na język angielski i na aspekt perfect z perspektywy Anglika, angielski zaczyna być o wiele łatwiejszy niż wcześniej. Pomimo iż po polsku z reguły tak nie mówimy i dosłowne tłumaczenie e, słowo po słowie mo- może ranić Twoje uszy, jeżeli masz mówić poprawnie, to spróbuj. Wtedy różnica między aspektem perfect i czasem przeszłym będzie oczywista, bo w czasie przeszłym mówimy o przeszłości, a w perfekcie mówimy o stanie na ten moment. To, co ja mam. Więc zwróć uwagę na to, jak będzie wyglądała różnica między perfektem a czasem przeszłym, past simple. W zdaniu on wydrukował wczoraj dużo dokumentów. He printed a lot of documents yesterday. Mówimy o przeszłości. To się zdarzyło wczoraj. Yesterday. Ważne tu jest wyrażenie czasowe, czyli wczoraj. Ale zdanie w perfekcie, on ma właśnie wydrukowane dużo dokumentów, czyli on właśnie co wydrukował dużo dokumentów. He has already printed a lot of documents. Mamy tutaj rezultat, czyli on ma wydrukowane dużo dokumentów. I to jest perfekt. Dla utrwalenia tej wiedzy zróbmy kilka przykładów. Zdecyduj, czy w kontekście zdanie ma być użyte w czasie przeszłym, past simple, czy w perfekcie, present perfect. John jeszcze do mnie nie zadzwonił. John hasn't phoned me yet. Czyli John nie ma jeszcze zadzwonienia do mnie. Oni pojechali do Paryża w zeszłym tygodniu. They went to Paris last week. To było w zeszłym tygodniu, więc to jest w czasie przeszłym. Następne zdanie. Tom zjadł wszystkie owoce. Tom has eaten all the fruit. Perfect. Present perfect, bo Tom ma zjedzone wszystkie owoce. Wszystkie owoce zjadł. Tak powiemy po polsku. Tom zjadł wszystkie owoce. Tam nie było żadnych ludzi na przystanku autobusowym. There were no people at the bus stop. Czyli tam nie było żadnych ludzi na przystanku autobusowym. Przeszłość, czyli past simple. Ucięłam się w palec. I have cut my finger, czyli ja mam przecięty palec. I ostatnie zdanie. Alex złamał nogę, czyli Alex has broken his leg. Tutaj jak powiemy Alex ma złamaną nogę, to też w jakoś, w jakiś sposób fajnie brzmi po polsku, więc możemy, możemy dosłownie tutaj w tym przypadku sobie to zdanie przetłumaczyć. Jeżeli po tych przykładach uważasz, że w jakiś sposób rozjaśniła Ci się kwestia perfect czy past simple, to cieszę się bardzo. Dla przypomnienia pamiętaj, że po podmiocie masz odpowiednią formę czasownika mieć, to może być have albo has. W czasie przeszłym perfect, w past perfect będzie had, a w przyszłym will have. Tak? Ta formuła jest uniwersalna do wszystkich perfektów. Oczywiście zrozumienie całego tego aspektu Nie spowoduje, że będziesz potrafił dobrze go używać. Na razie może rozumiesz, jak to robić, więc żeby móc mówić poprawnie, bez zastanawiania się, musisz ćwiczyć. Musisz używać tego aspektu. Jeżeli masz do mnie jakieś pytania, napisz magdarynek trzydzieści trzy małpa gmail kropka com. Wdrażaj perfekt i osiągnij swój upragniony sukces w języku angielskim. Dzieli cię od niego tylko jeden krok. Zrób go ze mną. Daj mi kciuka w górę, podziel się tym nagraniem z kimś, kto potrzebuje pomocy w języku angielskim. Jeżeli chcesz być na bieżąco z moimi publikacjami, pobierz bonus, który przygotowałam specjalnie dla Ciebie. Link znajdziesz w opisie. Już teraz dołącz do mojej grupy na Facebooku Angielski dla Pracujących, po to, żeby codziennie szlifować swój angielski. Tutaj Magdalena Rynkiewicz, ze mną osiągniesz sukces po angielsku. Goodbye!